Witamy Was serdecznie ponownie z El Tunco, gdzie pokażemy Wam jeszcze przez chwilę, jak wyglądają tutaj wieczory, piątkowy czy sobotni wieczór, gdzie zjeżdżają się okoliczni tubylcy, czyli Salwadorczycy, żeby poświętować weekend przy piwie, winie, przy tańcu, śpiewach, na dyskotekach, gdzie nad wybrzeżem, gdzie do miasta wieczorem ustawia się kolejka samochodów, żeby wjechać na teren tej wioseczki.
Nad wybrzeżem.
Także <laughs> muszą te samochody zapłacić za wjazd do tej wioski dolara, a później także znaleźć sobie miejsce parkingowe, za które trzeba zapłacić.
Miejsce parkingowe, za które też trzeba zapłacić. Kto ma lepiej, to sobie zaparkuje za darmo, jak znajdzie miejsce.
Wątpię, żeby znalazło się to miejsce za darmo, ale ceny widziałem oscylują od 3 do 5 dolarów za miejsce parkingowe. Także <laughs> wstawimy Wam tutaj filmik z jazdy miejskim autobusem, takim amerykańskim, starym, tanim, gdzie bilet kosztuje 25 centów i <laughs> zobaczycie sobie, jak wygląda taki autobus z miejsca pasażera obok kierowcy, gdzie siedzi kierowca, jak jedzie, jakie światełka kolorowe, normalnie jak choinka. I ogólnie jeżdżą te autobusy, niektórzy z nich jak kierowcy rajdowi, centralnie nie zwalniają na zakrętach.
Jakby właśnie niespełnieni rajdowcy.
Tak. Tu także można zaobserwować lokale, gdzie gra muzyka, gdzie można sobie posiedzieć, napić się piwa, wina, posłuchać muzyki, jeśli ktoś lubi. Proszę. Tu jest jedna dyskoteka, jest zamknięta, ale tu na przykład mamy lokal, gdzie gra muzyka. Tu ta sama uliczka. Tu grają także lokale, w większości puste. Tu na przykład dziś jest zamknięty, gdzie w weekend gra muzyka, ale nie widziałem tutaj za dużo gości, większość siedzi na wybrzeżu. Ogólnie pandemia dała się we znaki wszędzie. Tym, że nie ma zbyt wielu turystów. I tak dzieje się wszędzie. Czy w Meksyku, czy w Salwadorze, czy... O, widzę, chyba autobus jedzie miejski. Czy co to tam tak świeci?
To jest może ciężarówka.
Ciężarówka? Taka oświetlona?
Mhm.
Jakaś ciężarówka.
To pewnie z wodą, cysterna.
Cysterna z wodą, bo ogólnie większość samochodów tutaj montuje sobie światełka jakie chcą. Niebieskie, mrygają jak koguty policyjne w Polsce.
Mhm.
Różne kolorowe.
I prawdopodobnie <laughs> mogą to robić, skoro to robią.
No, no tak.
I nikt nie zwraca, policja nie zwraca na to uwagi, co według mnie może rozpraszać kierowców nadjeżdżających z naprzeciwka i spowodować na przykład jakąś kolizję. Tu jeszcze widać, o tam ten ma na przykład niebieskie z przodu, miał jakieś zamontowane, to tylko niebieskie, ale mają przeróżne. Widać jeszcze,
I ogólnie mają wszystkie szyby przyciemniane, nawet i przednią.
<laughs> nie widać, kto jedzie w środku.
Samochody widmo.
Tam jeszcze widać pięknie pomalowane niebo po tym, jak zaszło słońce. Piękne kolory.
No i ogólnie można też znaleźć sklepy ze zdrową żywnością.
I mimo opowieści, które słyszy się z każdej strony, że Salvador jest niebezpieczny, to jak na razie czujemy się tutaj bardzo bezpiecznie.
Nie mieliśmy żadnej sytuacji, w której mielibyśmy się poczuć niebezpiecznie.
Mimo <laughs> tego, że z każdej strony tylko słychać, jak bardzo jest niebezpieczny Salvador. I
No i ogólnie na stronie naszej polskiej GOV.
government nasz informuje także o tym.
Tak.
Tak, jednak się okazuje, że ciężarówka, która stała z przodu, to nie autobus, a cysterna, która rozwozi wodę pitną prawdopodobnie do restauracji, do domów.
Tak wygląda sobotni wieczór w El Tunco, Salvador. Także zapraszamy na nasz profil na Instagramie, także Podróże Bezrobotnych. Tam mamy więcej materiałów, czyli zdjęć z miejsc, które odwiedzamy. Jeśli byście byli zainteresowani, to zostawcie serduszka, a także prosimy o obserwowanie. Dziękujemy Państwu znowu za poświęcony czas. Mam nadzieję, że podobał Wam się kolejny odcinek. Także będziemy się starać, żeby kolejny był jeszcze ciekawszy, żeby było w nim więcej informacji. I zapraszamy do subskrybowania i do udostępniania naszych materiałów, za co jesteśmy Wam ogromnie wdzięczni. Życzymy Wam wszystkiego najlepszego, dużo radości i samych sukcesów w życiu. Także na koniec chciałbym pozdrowić, bo mam taką możliwość oczywiście, bo to jest mój kanał, Kacpra, Olafa i Oskara. Do zobaczenia następnym razem.
Trzymajcie się.
Pa, pa.